pierwszego czerwca. Miskant Lutarioriparius właśnie pobił rekord w tym czasie dwa i pół metra wysokości, łamiąc tym samym stereotyp tego, że trawy ozdobne nie nadają się na żywopłot, bo tworzą zwartą ścianę <laughs> dopiero późnym latem albo wczesną jesienią. Więc to już mamy jedną kwestię za sobą, ale film nie o tym. Film dotyczy wiedzy na temat tego, jak uprawiać trawy ozdobne u siebie w ogrodzie. To, co Wam pokazuję, to są nasze nasadzenia pokazowe, ekspozycja punktu sprzedaży, gdzie te trawy można zobaczyć na żywo. A jeżeli chcecie posiąść wiedzę na temat tego, jak uprawiać trawy, jak dopasować przede wszystkim dane rodzaje czy gatunki traw u siebie w ogrodzie, to serdecznie zachęcam do zakupu e-booka, który powstał w tym roku właśnie w tym celu, aby odpowiedzieć na bardzo wiele kwestii związanych z trawami ozdobnymi. Codziennie jestem tak naprawdę zasypywany wiadomościami, problemami, które macie u siebie w ogrodach. I ten e-book jest taką odpowiedzią na najczęstsze pojawiające się pytania, jak sobie z tymi trawami ozdobnymi radzić, jak je wybierać, co oznacza trawa ekspansywna, a co oznacza trawa kępowa. Nie wiem, czy wiecie, ale są dwa rodzaje półcienia, które mogą sprawić, że coś Wam będzie rosło albo i nie. I te i bardzo wiele innych rzeczy możecie się dowiedzieć właśnie na, w e-booku Kompendium Traw. Znajdziecie na stronie w w w kropka kompendium traw kropka p l. Jest tam y, cała rozpiska y, rozdziałów, jakie dotyczy y, to kompendium. Więc wiecie, zaraz zaczyna się u nas mega sezon na trawy z dużym asortymentem. Od połowy czerwca będziemy mieć już y, początki odmian miskantów chińskich, zaczynając od Memory, Baleriny, Rosie. Później co tydzień będą dochodzić nowe, nowe odmiany. W tym momencie mamy kilkanaście, kilkadziesiąt odmian, ale o niższym pokroju i wysokości. Jeszcze fajna rzecz, która będzie przy zakupie e-booka, to są dwie moje fotografie. Ja mam przeszłość trochę artystyczną i postanowiłem podarować Wam dwie fotografie, które pokazują naturalną scenografię i coś, co stworzono przez człowieka, czyli nasze pole matecznikowe traw w przepięknym momencie zrobione zdjęcie o wschodzie słońca. Druga, bardziej taka delikatniejsza forma, naturalny krajobraz miejsca, w którym się znajdujemy, czyli Nadwarciański Park Krajobrazowy. I te dwie fotografie, a dokładnie pliki w J P G u, możecie mieć razem z zakupem e-booka. Także serdecznie Was zapraszam do posiadania wiedzy o trawach i do y, upiększania nie tylko swoich ogrodów, ale również i wnętrz. Także trzymajcie się i pięknego dnia.